Widzicie mnie? Napieram świecę na streamie. A kurwa! Jest świeca! Wariaty! O! Ej, była świeca! Była świeca, kurwa! Była kurwa świeca! Pierwsza legendarna świeca na streamku! Widzowie dymy, zamieniamy się w Daniela Magicala! Aaaa, kurwa, obłudnik wezwał duchy! Dobra, pora na testowanie chyba żarcia koreańskiego, co wy na to? Tak? Chcecie? Dobra, miałem wam pokazać item, który mam p***any do zjedzenia, nie? Patrzcie to. Słuchajcie, to jest jakiś kalmar, patrzcie, jak to wygląda obrzydliwie. Ogarnąłem, co? Ogólnie mam w chuj itemów. Na tych itemach wszystko piszę po koreańsku, nie? I będę wspomagał się tłumaczem, żeby czytać, co to w ogóle jest, bo ja nie wiem, co to. W sensie to jest jakiś napój chyba winogronowy i to jest pierwsze chillowe coś, więc chyba zaczniemy od tego. To jest taki wariat, to jest coś chyba winogronowego. Dobra, sprawdzam, co to. Już wam mówię, co to jest. No chuj wie. To jest po prostu jakiś napój winogronowy. To będzie pewnie chillowe, więc to testuję jako pierwsze, nie? Pierwszy test, winogronowe pićko. Wlewam, uwaga, jaki będzie miał kolor. Uuu, kurwa, ale dymy, przezroczyste. O kurwa, pływa w tym coś. Widzicie to? Ale mam łeb śmieszny przy szklankę. Ej, ale dobra, serio. Widzicie, że coś pływa? Ej, meduza w tym pływa. To chyba meduza oficjal. Zadymka. W środku są winogrona. Nie Zuza, to meduza. Smakuje jak woda zmieszana z sokiem winogronowym. W sumie dobre, bo nie jest takie słodkie. Kiedyś u mojej babci zawsze był taki sok, nie no, napój winogronowy. Ja go tak lubiłem, bo ogólnie winogronowe rzeczy są zajebiste, nie? Winogronowe rzeczy to jest goat. Ale on był taki strasznie przesłodzony. A to jest kurwa, to jest lepsze. Daję temu solidne 8 na 10. 8 na 10. Uwaga, 8 na 10. Dobra, biorę kolejny item. Otworzyłem go. Zaraz wam powiem dlaczego. Mamy kolejny item, patrzcie. Chuj wie co to, chuj wie co to. Tu z tyłu coś pokazuje, żeby to pokroić i podsmażyć, ale ogólnie to jest już takie zrobione, więc ja się dałem zbejtować. No, wygląda dobrze, wygląda dobrze. I to jest ogólnie, chuj wie co to jest, ale na dole na to tłumacz i może będę wiedział. Co? Tak myślałem. Pikantne jedzenie zmieszane z orzeszkami ziemnymi. Wzgórze jedzenia, kurwa, na tym pisze. Radość. Tutaj otworzyłem to, bo myślałem, że to trzeba podsmażać czy coś. To wygląda, jakby było w jakimś kurwa karmelu, patrzcie. Taki siorek mały w tym jest i tego jest dużo w chuj. Uwaga, próbuję. Ej, to jest dojebane. To jest dojebane w chuj. No to smakuje, jak macie takie, to chyba się nazywa rurki takie ptysiowe, czy coś takiego. I to smakuje, jakby było obtoczone trochę w karmelu i miało po prostu na sobie orzechy. Myślę, że też możemy dać temu 8 na 10. Biorę kolejny losowy item. Kolejnym itemem jest coś takiego. Chuja, nie wiadomo co to ogólnie, bo piszę po koreańsku, nie? Ale wiadomo. Gumy pewnie. Też mi się wydaje, że to mogły być gumy. Uwaga. Aha, aha.
Jiu. Chuj wie, co to znaczy. Cukierki. Zagęszczony sok jabłkowy, witamina C, bla bla bla. To chyba jakieś cuksy są, no. Dobra, mam cuksa, mam cuksa. Cukierki są takie, są tak zapakowane. Dobra, odpakowuję cuksa, uwaga. Dymy na streamku, odpakowuję cukierka. Wygląda jak jakaś mamba czy coś. Widzicie, kurwa? Na pewno widzicie. Uwaga, jem to, jem to. Aha, data ważności jest do 25 maja 2008 roku. Czy chuj, jak tam z Korei to się oznakuje, o. Słabe, słabe. Smakuje jak najtańsza guma do żucia. A nie była najtańsza. Średniawa. Daję temu ocenę 4 na 10. Mega chujowe. Kolejne itki, biorę dwa. Tych nie kupowałem, to dostałem od Zuzy wczoraj. Patrzcie. Takie coś i takie coś. To są chyba jakieś chrupki. Już patrzę, co to jest. Zaraz się dowiemy. Tłumacz nam pomoże. Pisze smak ryżu i ryżu. Zajebiście. Bez kitu tak pisze. Chyba chujowo tłumaczy. Ryż z ryżem, dobra. Sprawdzamy ryż z ryżem. Kurwa, nie chce się otworzyć. A kurwa! Ej, no nie chce się otworzyć. Muszę wspomóc się zębami. O, udało się. Dobra, w środku mamy chrupki. Oczywiście w większości są wypełnione powietrzem, a nie chrupkami, czyli jak to chrupki. Mamy takiego ziutka w środku. Jakiś k***a, nie wiem, taki śmieszny chrupek zwinięty. Uwaga, wkładam to do moich nieskalanych kubków smakowych do buzi. Jesteście na to gotowi? Ja jestem. Pierdalam to. Dobra, let's go. Ogólnie na opakowaniu pisze, że to jest smak ryżu i ryżu, a mamy narysowane coś takiego. Jakieś szaszłyki, a faktycznie smakuje, jakby miał kurwa smak ryżu i ryżu, bo praktycznie to kurwa nie ma smaku, nie? Średniawka, ale lepsze niż gumy, więc 5 na 10, bo to taka średniawa. Może komuś by smakowało, nie? Drugie są niby paprykowe. Bęk, papryka, widzimy, nie? Zobaczymy, zaraz się też pisze, że jest o smaku ryżu i ryżu. Tutaj niby jest smak wina ryżowego, tak pisze, ale dalej nie wiem, po narysowana jest papryka w takim razie. Piękny smak, wiele pięknych smaków, coś takiego mi na tłumaczu. To też rozpalam zębami. Myślicie, że to będą lepsze? Wyglądają identycznie. Dobra, biorę. No te mają jakiś smak. O, te są nawet lekko pikantne. Hej, w sumie to są lepsze i są pikantne, ja lubię pikantne. Nie no, dobre. 7 na 10, 7 na 10. Ta właśnie, 7 na 10. Trochę za dużo słonego, weźmiemy coś słodszego. Mamy takie czokopiki. A, tu nie jest kamera, sorry. Patrzcie, patrzcie. Fajnie wygląda, ja też tak myślę. Myślę, że będzie dobre, bo już kurwa zasłono mi w ryju. Ale te koreańskie item jakoś wszystko się kurwa trudno otwiera. O, otworzyło się. O kurwa! Muszę wam to jakoś pokazać, bo w środku oprócz tego, że mamy takie paluszki, jakby jak krakersowe, to mamy też czekoladę, jakby taki sos czekoladowy i do tego mamy jeszcze takie, no jakby posypkę. To może być zajebiste, to może być zajebiste. Dobra, testuję to, uwaga. Najpierw zamoczę w czekoladzie. Zostało zamoczone w czekoladzie, na trochę za dużo. I teraz zamoczę w posypce. O ta, widzicie to? Uwaga, próbuję.
To jest to jest dobre. To nie może nie smakować, wiecie, o co chodzi. To jest zajebiste. Ale ja na razie jestem dalej chyba fanem tego największym. To jest najlepsze dla mnie. Ale to jest dobre. Podzieliłbym się z wami. No to jest 8 na 10. Wiecie, to nie jest kurwa ambrozja, rozpala ci to kubki smakowe, ale jest zajebiste. To jest mega dobre, bez kitu. Taki niby słodki, ale jednak nie wiem, coś mnie nie przekonuje. No to jest takie, wiesz, po prostu czekoladowe. Ej, poczekasz, Mati, pójdę po jedzonko. Zapier po żarcie. Masz 30 sekund. Dobra, biorę kolejny item, biorę kolejny item. Mam jakiegoś ziutka. Wygląda, jakby to były być kulki takie na wzór baseballowych, wypełnione czekoladą. Wygląda fajnie, nie? Widzicie, kurwa, kulkę? Dobra, standardzik. Biorę tłumacz. Piłka do home runu. Czekolada. Wznosząca się w ustach. Hashtag choco, hashtag home, hashtag round ball. Run ball, przepraszam. Będą to pewnie pierdolone piłeczki wypełnione czekoladą, nie? Ej, ja myślałem, że to będzie takie chrupiące, a to się wydaje takie miękkie. Patrzcie, jaki ziutek. Jak taka bułeczka wypełniona czekoladą. Dobra, sprawdzamy to. No, takie ptysiowe, taka kulka ptysiowa, tak, Amadi ma rację. To nie ma sosu, to ma w środku czekoladę. 6 na 10, 6 na 10, bo nie powala, ale ogólnie to można pojeść trochę tego. Jakbyście coś jedli, to się jakbyście coś oglądali, na przykład mojego streama, bo wiadomo, no to można pojeść tego trochę, wiecie, wchodzi to tak sobie. 6 na 10 ogólnie, nie? Wow, tutaj nie piszę po koreańsku tylko, patrzcie. Pepero White Cookie. No wiadomo, to chyba takie pokis trochę, nie? Sprawdzamy to, jesteśmy w tym cali, widzowie. Zapakowane, widzimy, jest zapakowane. Ale to będzie dobre? Mam nadzieję. No takie poki, tak. Też mi tak się wydaje, że to będzie podobne. Wchodzimy w to, widzowie. Uwaga, tak wygląda na opakowaniu. Tak wygląda poza opakowaniem. Na opakowaniu odrobinę lepiej, nie ma co się oszukiwać. Próbuję. Dobre, dobre i nie jest za słodkie, wiecie, o co chodzi? Fajnie wchodzi, bez kitu. To też jest coś takiego, że jak otworzycie, to na luzie zjecie sobie całe, nie? No chyba lepsze niż poki. Takie do pokrupania, no. 7 na 10, 7 na 10 daję. W porządku to jest. Ale coś, żeby zasługiwało na dziesiątkę czy nawet dziewiątkę, to już musi być moim zdaniem, nie? Teraz trochę za dużo słodkiego. Wracamy do słonych rzeczy. Patrzcie to. To ma być niby ostre. Patrzcie, to ma być w smaku buldaka. Nie wiem co to, wygląda na jakieś kąski mięsne. Aha. Może będzie w chuj ostre. Pisze, że to jest buldak flavor, nie? No ale z tyłu za dużo się nie dowiemy, bo pisze po koreańsku. Smak kurczaka jądełgi. Ta, wiem, o co chodzi, nie? No będzie dużo żucia i zabawy, pisze, nie? Sprawdzamy to. Myślałem, że będą większe trochę. Takie ziutki są w środku, o, nieźle. Pikantne, chyba najbardziej pikantne na razie ze wszystkich. Ale mi tam siedzi, ale chuj z czego to jest zrobione. Miłego s**ania, dzięki, pewnie będzie srane, no. Ja też to myślałem, że będzie w stylu beef jerky czy coś w tym stylu, ale to nie jest takie mięsne. Więc jak ostre, to wlatuje najsłodszy item, jaki kupiłem. Patrzcie. Mega słodziaśny item, nie? UW, dokładnie. Ten królik rozje jutro. Ty pojebany człowieku. Muszę to otworzyć. To jest ogólnie mango smoothie. O, jeszcze jest zamknięte. Czemu te kurwa koreańskie rzeczy są tak pozamykane mocno? Koreańczycy mają jakoś kurwa więcej siły w rękach, what the fuck? Uwaga, będzie wlewane do szklanki.
Uuu, kolor żyga zmieszanego ze szczochem, smakuwa będzie. Testuję. Mango smoothie, tylko trochę bardziej rozwodniony niż smoothie. Dobre, dobre, ale bez zajawy większej, 7 na 10. No ale ogólnie dobre. Słodkie, słodkie jak mango, wiadomo, nie? Trzy itemy nam zostały, nie? Pierwszy item to chipsy. Ogólnie honey butter chips, nie? Honey to miód, butter to masło, chip to chips. Wiadomo, nie? Niby z prawdziwym miodem, takiej firmy, Kai Tai, niby z prawdziwym miodem. Wjeżdżamy w to, nie? Brzmi fajnie. No i znowu nie mogę otworzyć. Pewnie będą niedobre. Aha, mamy chipsa, wygląda jak najzwyklejszy chips. Uwaga, wkładam go do buzi. Ale tak jak myślałem. Mamy lekko słodkawy posmak miodu oraz lekko maślany posmak masła na tym chipsie, tak jak myślałem, co. Na początku bardziej czuć słodycz, ale po czasie jednak bardziej przebija się smak masła w buzi. Ogólnie to dobre. Warto zaznaczyć, że chipsy nie są skapceniałe, tak? To jest bardzo ważne. Takie do wpierdalania, mi smakują, 7 na 10. Zrobimy ranking potem. Albo dobra, nie cały ranking, ale top 3 wam pokażę, no. Kolejny item, patrzcie to. Chuj wie co to, chyba takie chrupki. Takiego ziutka mają, nie wiem kto to. No i ogólnie to chyba takie chrupki będą śmieszne. Chrupki z makaronu chyba. Ta, to Elvis Presley chyba, bez kitu. Znowu nie mogę otworzyć, znowu wspomogę se zębami. Chuj by to strzelił takie opakowania. Ale pachnie, jakby było pikantne w chuj. A, sorry, zapomniałem. Trzeba zobaczyć tłumaczeń, co na tym pisze. Labok. Co to kurwa jest labok? Uwaga, mamy nowego DJ-a na streamie, nie tylko DJ Amadi. Nad tym ziomkiem, tutaj, o tu, pisze, że to jest DJ. Już wam mówię ksywę. DJ Park. No ogólnie takie małe pypki kurwa są w tym. Dobra, wpieram to bez większego pierdolenia. Myślałem, że będzie pikantne, a bliżej temu do słodkiego. To smakuje jak smażony jakiś kurwa makaron. Dobre, ale bez większej kminki. 6 na 10. Daję temu 6 na 10. Został ostatni item do testowania, nie? Wiecie, co zostało? Wiecie, co zostało, nie? Biedny skalmar. Nie wiem, czy z kibla wyjdziesz po dzisiejszym, ja też nie wiem. Nie wiem, czy jestem na to gotowy, widzowie. A co jak się zżygam jak Karolek po Sprite and Banana Challenge? Ole jebie! Jak karma dla rybek. Ole to kurwi, nie? O kurwa, patrzcie to, nie? Patrzcie to. O, jeszcze są takie dwie nóżki, nie? Kurwa, ale mi paluchy teraz jebią, nie? Jesteś pewny, że to dla ludzi, a nie smaczek dla piesków? Nie jestem tego pewny. Kurwa przepotężnie, nie? Nie no, wypada się zastanowić już po tym, jak to kurwa wygląda, czy to jest w ogóle dla ludzi, kto by to kurwa jadł. Bardzo smacznie wygląda. Oderwę nóżkę, patrzcie, oderwę jedną nóżkę. Aaaa, mamy nogę. Nie mam miski. Będę do szklanki na streamie, ale już mi się odbija. Wjeżdżać w to? Dobra, wjeżdżam.
Nie dałem rady tego przełknąć, ale chyba spróbuję jeszcze raz, kurwa. Tragedia, nie żygałem, nie żygałem. Tragiczne to jest. Nie da się tego przegryźć tak dobrze. Ej, nie wiem, czy nie podgrzać tego jednego w mikrofali, może to wtedy będzie lepsze. Dobra, to ja to podgrzeję 30 sekund dosłownie, ze dwóch. Ej, widzowie, nie wiem, czy tak miało być, ale to się zaczęło dosłownie jakby palić, kurwa. Prawie mi rozjebało mikrofalówkę, a było dosłownie 10 sekund. Normalnie wyjebało jakby wybuch jakiś w środku. Dobra, ale wjeżdżam w to, wjeżdżam w to po raz drugi. Dobra. Tragedia. Nie jest lepsze, jest ciągle kurwa tragiczne. Kurwa to dało, jest tragiczne. Dawaj całą paczkę, może się przekonasz. Chyba cię pojebało. Ale przełknąłem, okej? Czyli zjadłem. Kurwa, ja p***ole, mam teraz to w ryju ciągle. Teraz sobie wypiję dobry napój winogronowy i tyle. <laughs> Winogrono mi wleciało do gardła, kurwa. Dobra, dobra, muszę zastanowić się nad podium, muszę zastanowić się nad podium. Dobra, dam dwie rzeczy na egzekwo na trzecie, nie? Kurwa, odbijam się tym. Straszliwe. Pierwsze miejsce zajmuje oczywiście winogronowy napój. Był najlepszy, nie ma co pierdolić, był najlepszy, nie? Drugie miejsce te pałeczki, co się macza w czekoladzie i w posypce. Mega zajebiste są ogólnie. Trzecie ex aequo. Może dziwny wybór. Te pepero razem z tym. Z tymi kurwa, co się ciągną, co chuj wiesz czego są. Niby mączne, niby mięsne, niby ryżowe. Brawa dla zwycięzców. Mam nadzieję, że podobał wam się ten rzetelny test koreańskich rzeczy, ale ten kalmar był kurwa tragiczny.